Julia Skowronek, zapraszam na kolejne wydanie info.magnes. jedenastego czerwca wystartował drugi Międzynarodowy Festiwal Szachowy Ziemi Łukowskiej zorganizowany przez Stowarzyszenie Szachpol. Oprócz sportowych zmagań w wielu kategoriach zorganizowano konferencję naukową dotyczącą edukacji poprzez szachy w szkole.
Festiwal rozpoczęto eliminacjami do drugich otwartych indywidualnych Mistrzostw Łukowa w szachach klasycznych Open, a następnie zorganizowano sesję naukową dotyczącą nauczania szachów w szkołach podstawowych i gimnazjach. Obecni na niej byli między innymi prezes Zarządu Polskiego Związku Szachowego Tomasz Delega oraz prezes Związku Lubelskiego Krzysztof Góra.
No, konferencja jest poświęcona ogólnopolskiemu projektowi Edukacja przez szachy w szkole. To jest projekt, którego celem jest wprowadzenie szachów do szkół, ale nie szachów jako sportu wyczynowego, tylko szachów jako pomocy dydaktycznej i e, rzeczy, która pomaga rozwijać umiejętności matematyczne, logicznego myślenia. E, Badania światowe pokazują, że polskie dzieci w porównaniu ze swoimi rówieśnikami z Europy nie plasują się dobrze w, w rankingach tutaj. Dlatego też Polski Związek Szachowy realizuje ten projekt, którego celem jest właśnie jak gdyby danie nauczycielom i dzieciom dodatkowych możliwości rozwojowych.
Równolegle przez cały tydzień rozgrywano kilka innych turniejów, takich jak pierwsze otwarte indywidualne Mistrzostwa Łukowa dzieci do lat trzynastu w szachach klasycznych, otwarty turniej szachowy dla dzieci do lat dziesięciu Edukacja przez szachy w szkole, otwarte indywidualne Mistrzostwa Powiatu Łukowskiego juniorek do lat osiemnastu oraz pozostałe turnieje klasyfikacyjno-rankingowe z cyklu Cztery pory roku.
Zależy nam, żeby te szachy, że tak powiem, trafiły pod strzechy, tak? Że im, im więcej, im więcej ośrodków w województwie czy, czy w Polsce, w których się coś dzieje. Trudno powiedzieć, że szukamy nowych talentów, bo żeby wychować ta, talent, to trzeba te tysiąc dzieci nauczyć grać w szachy i, ta, i taki jest cel. I, i po prostu powoli przekonujemy, przekonujemy rodziców, nauczycieli, dyrektorów szkół, samorządy, że te szachy to jest jednak fajna sprawa i coś dzieci wynoszą z zajęć szachowych i chyba to, o to nam chodzi najbardziej.
Letni remanent artystyczny to hasło przeglądu artystycznego wszystkich sekcji działających w Łukowskim Ośrodku Kultury. Podsumowanie ich działalności odbyło się w piątek trzynastego czerwca.
Wydarzenie było dobrą okazją do zapoznania się z różnorodną ofertą Łukowskiego Ośrodka Kultury, gdyż na scenie zaprezentowały się grupy działające w łoku bądź ściśle z nim współpracujące w okresie od września dwa tysiące trzynastego do czerwca dwa tysiące czternastego roku. Na scenie zaprezentowali się członkowie grup recytatorskich, teatralnych i tanecznych, takich jak Szkoła Tańca do Karo Dance Łuków, czy też grupa taneczna Breakdance. Oprócz nich wystąpili tancerze grupy tańca z elementami baletu oraz działający przy ośrodku muzycy z Towarzystwa Muzycznego imienia Antoniego Pruchniewicza w Łukowie.
Pokaz swoich umiejętności zaprezentowali również uczestnicy zajęć rzeźbiarskich i dekupaż, członkowie Uniwersytetu Trzeciego Wieku oraz członkowie Zespołu Tańca i Ziemi Łukowskiej Łukowiacy. Pełniejsza relacja z wydarzenia już wkrótce w magnes T V.
Podsumowania dokonało również Muzeum Regionalne w Łukowie. trzynastego czerwca odbyło się otwarcie wystawy pokonkursowej, na której prezentowano prace inspirowane lekturą baśni i bajek Oskara Kolberga.
Wystawa prac zorganizowana przez Muzeum Regionalne w Łukowie wpisuje się w obchody roku Kolbergowskiego ustanowionego przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z okazji dwusetnej rocznicy urodzin wybitnego etnografa i kompozytora Oskara Kolberga. Była ona jednocześnie okazją do rozstrzygnięcia konkursu plastycznego zorganizowanego przez Muzeum Regionalne, Łukowski Ośrodek Kultury i Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Łukowskiej. Wpłynęło na niego łącznie dziewięćdziesiąt trzy prace w kategoriach szkół podstawowych klas jeden trzy i cztery sześć oraz gimnazjum. Zwyciężyli w nich Natalia Wojciechowska, klasa trzecia Szkoły Podstawowej numer jeden w Łukowie, opiekun Barbara Czubaszek, Wiktoria Zawadzka, klasa czwarta Szkoły Podstawowej numer pięć w Łukowie, opiekun Halina Sekita-Walc oraz Patrycja Kwas, klasa druga gimnazjum imienia księdza Jana Twardowskiego w Mysłowie, której opiekunką była Teresa Broś. Nagrodami były bilety do kina Łuków, zaś na koniec zaproszono wszystkich do obejrzenia nadesłanych prac.
Szósty tydzień kultury chrześcijańskiej dobiegł końca. Zwieńczeniem jego obchodów był festyn rodzinny zorganizowany w sobotę czternastego czerwca.
Festyn rodzinny zorganizowany wspólnie przez wspólnotę Jan Chrzciciel oraz miasto Łuków zorganizowano tym razem w Parku Miejskim, gdzie swoje umiejętności zaprezentowało szereg lokalnych wykonawców i artystów. Wcześniej na przestrzeni całego tygodnia odbywały się imprezy towarzyszące, takie jak spotkania z interesującymi postaciami bądź pogadanki na ważne tematy społeczne. Na festynie swoje stanowiska mieli między innymi łukowscy harcerze, zawodnicy sekcji zapaśniczej klubu L K S Orlęta Łuków oraz załoga obronna Kasztelu Łuków. Organizatorzy przygotowali również warsztaty plastyczne oraz pozostałe atrakcje dla całych rodzin. Zwieńczeniem dnia był natomiast koncert Strefa Młodych, gdzie zaprezentował się Dobromir Makmakowski. Kolejny festyn, jak również siódma edycja Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej już za rok.
czternastego i piętnastego czerwca odbyła się druga edycja Łukowskiego Festiwalu Nauki i Sztuki. Tym razem nosi on nazwę Nauka jak kryształ, co nawiązuje do faktu, iż rok dwa tysiące czternasty Organizacja Narodów Zjednoczonych ogłosiła Rokiem Krystalografii.
Międzynarodowym obchodom Roku Krystalografii patronuje UNESCO oraz Międzynarodowa Unia Krystalografii, a w Polsce odbywają się one pod egidą Komitetu Krystalografii Polskiej Akademii Nauk, Polskiego Towarzystwa Krystalograficznego oraz Polskiego Towarzystwa Chemicznego. Łukowski Festiwal jest natomiast jednym z elementów ogólnopolskich obchodów i ma na celu przedstawienie wiedzy w przystępny sposób dla jak najszerszej publiczności. Zgromadzeni w budynkach pierwszego Liceum Ogólnokształcącego i Gimnazjum numer dwa mogli się więc dowiedzieć między innymi, czy można zobaczyć cząsteczkę fizyczną, jaka jest natura pajęczej przędzy i jak chronimy bociany.
Poznali też metody określania płci i wieku człowieka na podstawie szkieletu. Dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów przygotowano warsztaty fizyczno-chemiczne, które poprowadzili uczniowie gimnazjum numer dwa, a dla najmłodszych przedstawienie teatralne pod tytułem Kopciuszek. Dorośli mogli natomiast wziąć udział w sesji popularno-naukowej, w której głos zabrali między innymi przedstawiciele Polskiej Akademii Nauk, Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach, czy też łukowskich szkół średnich. Nie zabrakło również wystąpień poświęconych tematowi tegorocznego festiwalu, czyli kryształom i krystalografii. Można było przekonać się, jaką metodę otrzymywania kryształów wykorzystywał profesor Jan Czochralski i poznać ciekawe kryształy i ich zastosowania oraz kryształy w układach żywych. Patronat honorowy nad festiwalem objęli burmistrz miasta Łuków oraz starosta powiatu łukowskiego.
szesnastego czerwca w Urzędzie Miasta odbyła się uroczystość poświęcona małżeństwom, które są ze sobą pięćdziesiąt lub więcej lat. Z tej okazji jubilatom wręczono odznaczenia nadane przez prezydenta R P Bronisława Komorowskiego.
Złote Gody, bo tak potocznie nazywa się pięćdziesiąt lat małżeństwa, były okazją do złożenia życzeń kolejnych lat spędzonych razem oraz uczczenia tego faktu symboliczną lampką szampana. Gości powitała kierownik Urzędu Stanu Cywilnego w Łukowie Jadwiga Skwarek, zaś aktu odznaczenia jubilatów medalem przyznanym przez prezydenta R P dokonał burmistrz Dariusz Szóstek. Jubilaci otrzymali również listy gratulacyjne i wiązanki kwiatów. W dalszej części odśpiewano wspólnie pieśń sto lat, a z występem artystycznym zaprezentował się dziecięcy zespół regionalny Kropelki Rosy. Pełna lista nazwisk, które przeżyły wspólnie pół wieku i które otrzymały odznaczenia od prezydenta, jest dostępna na naszej stronie internetowej. Wszystkim parom życzymy wielu kolejnych lat wspólnego pożycia.
To już wszystkie wiadomości w tym tygodniu. Na kolejne wydanie Info.magnes zapraszamy już za tydzień.